Hej, hej, moi kochani, z tej strony Sebastian Ryśnik, moje wiersze i myśli. Cieszę się tak bardzo, że jesteście, że mogę znowu dla Was kolejny wiersz przerecytować, wyrecytować, zarecytować, być z Wami. Udostępniajcie, ale koniecznie polubcie mój profil, abyście byli na bieżąco. Mam nadzieję, że i ten wiersz się Wam spodoba. A dzisiaj przygotowałem dla Was kolejny z moich wierszy zatytułowany Usłysz i poczuj. Nie szukam już więcej, bo jesteś tak mocno, tak bardzo spragniony. Wciąż marzę i tęsknię o Tobie, bez końca nienasycony. Serce bije tak mocno, myślami jestem przy Tobie. Pragnę Cię kochać bez końca, gorąco, me serce wciąż płonie. Twe dłonie pieszczące me ciało i pocałunki bez końca. Jesteś moim aniołem, to słowa z serca płynące. Lecz boję się, gdy znikniesz, że sen to taki na jawie. Przytul mnie mocno teraz, a duszę mą dostaniesz. Chcę poczuć, że mnie pragniesz, że jesteś tylko moja. Zasypiać i budzić się z Tobą. Czy to już inna historia? Nie, to dalsze strony, pisane przez czas, nadzieję. Kochana, tak bardzo Cię pragnę. Te słowa słychać wszędzie. I będę czekać na Ciebie dzień, tydzień, miesiąc, rok cały. To nie jest puste zdanie. Ja jestem dla Ciebie cały. Wiem, czasem popełniam błędy. Wybaczaj, bo są nijakie. Wiesz dobrze, <laughs> jestem szalony i kocham, kocham Cię, skarbie. Sebastian Ryśnik, moje wiersze i myśli.
I zamyśliłem się. Ale mam nadzieję, że pozytywnie. Kochani, bądźcie zdrowi, uśmiechajcie się do siebie i odwiedzajcie mój profil. Tak jak mówiłem wcześniej, jeśli podobają Wam się moje wiersze i jesteście w stanie znieść moją obecność, moją recytację, polubcie mój profil, udostępnijcie, a może napiszcie, powiedzcie zwyczajnie cześć z uśmiechem. Będzie mi naprawdę miło. Mógłbym Wam tyle powiedzieć, ale czy, czy powinienem, czy trzeba? Jeśli tak, napiszcie. Może powiem więcej. Do zobaczenia. Wasz Sebastian już tęsknię za następnym nagraniem i za Wami.